To nie chmury, tylko góry.
Idziemy wjechać kolejką na górę i kościół też płonął, dlatego ma takie czarne ściany. A, no to tu jest kościół naprzeciwko.
Prawej stronie przyszli.
Zdecydowanie warto wjechać kolejką na górę. Do hrabiego Drakuli na kemping. Zobaczymy. Dobry kolejnego dnia. Sobie chciałem wam pokazać miejscówkę, jaką mamy, bo jest dzisiaj totalnie na dziko. sześć kilometrów od trasy. W zasięgu wzroku nie ma nic, tam tylko jest linia kolejowa. W nocy pociągi trochę jeździły, to jakieś dwieście metrów stąd. O, nawet się pranie suszy. W sumie fajny patent. Dwa magnesy, linka gumowa i można pranie suszyć. Ale widoki super. Czujemy się, jakbyśmy byli faktycznie w górach. Dobra, trzeba coś zjeść i zwiedzania ciąg dalszy. Czwartkowe śniadanie u nas to burrata, cambozola, warzywa i herbata z cytryną. Smacznego. Dobrze, jakie mamy plany na dzisiaj, moja droga? Oprócz tego Brasov.
Braszów.
Dzisiaj Brasov
Zamek Bran.
i może kemping.
Mm, jeden z bardziej turystycznych zamków. Nie.
Bo związany z hrabią Dracula.
Mm-mm, właśnie podobno nie. Właśnie podobno.
Znaczy podobno tam nie mieszkał.
No właśnie. Bardziej pod komercję zrobione.
Mhm, bo ten prawdziwy jest na trasie transfogarskiej, która jest przez większość roku nieczynna.
No właśnie.
I dlatego musieli zrobić coś turystycznego. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Czy będzie widać na kamerze, ale w oddali mamy już... A, wjeżdżamy w obszar metropolii Brasov. Statek mijamy, zobacz. A w oddali widać już wysokie góry, Karpaty.
To nie chmury, tylko góry.
Nawet wysokie. Nie no, faktycznie zobacz, oni w centralnej części swojego państwa mają po prostu pasmy górskie. Pasma górskie.
Czy jesteśmy w Brasov? Miejsce do zaparkowania znaleźć tutaj to jest trzydzieści minut szukania, ale znaleźliśmy. Idziemy wjechać kolejką na górę i będziemy się kręcić po miejscowości Brasov. Zadowolona z miejscówy?
Jestem zawodolona, zawodolona jestem za
Nie no, faktycznie tutaj musieliśmy troszkę wjechać na teren.
pod drzewem, będzie trochę cienia.
No jest trochę cienia nawet, faktycznie.
No tak.
Lepiej być nie mogło.
Poza tym nie jesteśmy gdzieś w centrum tu, tu ani że nie wiem gdzie.
Jesteśmy w niższej strefie. Jesteśmy, o, jesteśmy w strefie zero, gdzie godzina parkowania kosztuje trzy lei, ale niestety trzeba mieć gotówkę albo ściągnąć sobie aplikację. Na tym jest kod Q R, więc ja ściągnąłem aplikację, zapłaciłem kartą i mamy możliwość ewentualnie przedłużenia sobie. A my idziemy tam wjechać, wjechać na górę. A to jest jakiś główny deptak. Pamięci
Rewolucji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt
grudzień osiemdziesiąt dziewięć. To ten, jak był przewrót wszędzie, no nie? Komunizm upadał. Jakiś budynek musiał coś znaczyć. Ale ładne kamieniczki. Odrestaurowane. A jest ładna kamienica. No i chyba dotarliśmy na starówkę. Znaczy na rynek główny. Ale duża restauracja wysoka. Wrócimy tu pewnie później, jak sobie wjedziemy na górę. A na razie idziemy się przejść po tej staróweczce i po rynku głównym. No i co, jesteśmy na starówce? Na rynku głównym.
Na to wygląda.
Dobrze, to teraz jesteś na tle staróweczki.
Ty też?
Cieszę się bardzo. Zobaczysz się na YouTubie.
Ty też.
A ty na, a ja na Instagramie. No, nie bylibyśmy sobą, jakbyśmy nie weszli do środka.
Romańskie boli skôr o tom Jaki on duży.
Duży i na pewno jest tam chłodno.
Tak, to jest Czarny Kościół.
Tak? The Black Church. Kościół wybudowano w czternastym wieku przez niemieckich osadników, którzy się tu osiedlili w okolicach Braszowa. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Braszów był, miał ogromny pożar i kościół, spłonęła duża część miasta i kościół też płonął, dlatego ma takie czarne ściany i dlatego do dziś nazywa się Czarnym Kościołem. A wewnątrz podobno jest bardzo dużo dywanów takich ozdobnych, które były darami ludzi, którzy tutaj odwiedzali ten kościół. No i idziemy go zobaczyć. dwadzieścia lej. Bilet wstępu. Mega drewniany.
Koneser. Koneser.
Koneserzy.
Koneser.
A mi się gotycka podobała w tych klasztorach w Maramureszu. No nie? No i tu mamy te dywany po lewej i po prawej. A jak jest koncert?
Koncertu? To się zamyka.
Pyk. I mamy... A, fajne. To taki patencik wymyślili. Szacun. A tu rozumiem grobowiec. Krypta. No i to tyle ze zwiedzania. Zobaczmy te, jak to wyglądają te osmalone, czarne mury tego kościoła. A to kto to? No tam na górze trochę czarne niby, no.
No jesteśmy już coraz bliżej tego napisu Brasov, Brasov, Brasov. Street Food Festival trafiamy, zobacz. Będą churrosy. Właśnie widzieliśmy, przed chwilą widzieliśmy panią, która szła i jadła churrosy. Więc liczymy, że może sobie coś takiego kupimy. No i na górze mamy taki widok. Faktycznie jest festiwal street foodu. Dobrze, a jakby ktoś szukał, gdzie jest wejście na tą kolejkę, to to jest taki budyneczek, rzut beretem od tego street foodu, który właśnie minęliśmy. Pewnie street food nie jest cały rok, więc... Ale to jest taki charakterystyczny punkt, że tam się dochodzi. Rozumiem, wjeżdżamy na górę i będziemy widzieli te charakterystyczne miejsca. Jest ten czarny kościół po lewej.
Basztę widzieliśmy też.
Basztę, no dokładnie.
Basztę, bo zobacz, co w różnych miejscach.
trzydzieści pięć lei w górę i w dół. Wjazd dla dorosłej osoby. Czy jakieś trzy dychy.
A do góry tylko dwadzieścia, a na dół tylko dziesięć.
<laughs>
Znaczy ten, dwadzieścia po dwadzieścia pięć na dół i...
No. O, o. Aha. <laughs>
Nie ruszaj się.
Czyli to będzie tak. Powiew świeżego powietrza. A, bo z góry też jedzie.
Co?
Z góry też jedzie, bo to jest takie połówka. Będziemy ich mijać.
Wszystko. Tylko my żeśmy tego nie chcieli zobaczyć. W sensie, wiesz, te wszystkie
No tutaj jest full.
muzea, te wszystkie
Po wyjściu z kolejki od razu idziemy na jakiś szlak. Pewnie na jakiś punkt widokowy i oczywiście, oczywiście jest w dół, więc teraz się fajnie idzie. Ale my tu będziemy musieli podejść, jak to zwykle. A to chyba tylko w Rumunii tak jest, co? Że na początku się schodzi, a później, żeby wrócić do domu, to się wchodzi. Zwykle jest odwrotnie. Dobra, po krótkiej chwili dochodzi się do punktu widokowego. A do tego napisu Brasov.
No widzisz.
I tu jest punkt widokowy. No wygląda ciekawie. Ten napis z drugiej strony. A w oddali zaraz zobaczymy, jak wygląda miasto. Tak trochę, powiem szczerze, strach tu wchodzić.
Tam je tato, a tam je tam pewność.
No, tam je pevnosť.
Hore. A gdzie jest ten czarny kościół? Widzisz go? Czekaj, gdzie jest? Tam. Dobrej jeszcze.
Już go lokalizuję.
Tam je Y.
Na tym rynku byliśmy.
A my sme uh,
No nie?
Ci z prawej strony
A, no to tu jest kościół naprzeciwko.
z pravej strany sme prišli a teraz tá cesta ide
No to jest ten z tą wieżą?
No.
takto a ide dozadu
To jest baszta.
Nie, to jest ten.
a tam, tam vidíš také slabo hnedé
To jest ten kościół czarny.
A te paneláky,
paneláky.
Baszta i naprzeciwko.
áno.
Tak tam.
Koło rynku samego.
Tam sme. Hneď za ním.
No dobra, no trochę jest tam osmalony, ale to Pałac Kultury jest też taki sam osmalony.
<laughs> Ale dlatego, że jest gruby.
Ale panorama jest super.
Myślisz, że widać tutaj e, Bukareszt? Stolicę?
Nie, bo on jest za górami, myślę. Duży ten.
Dużo jest Brasov.
No, Brasov.
Brasov. Ale zobacz, i jest dużo zielonego.
Ale, no tak, ale jest, ale jest starówka. A poza starówką już jest normalne bloki.
Tak, tak. Starówka jest taka, zobacz, dom przy domu.
No dobrze, dla tego widoku warto wydać te parę złotych lei, żeby zobaczyć panoramę miasta z tej perspektywy. No zupełnie inaczej wygląda. A teraz pocieszymy się bez kamery. No słuchajcie, widzimy nawet nasz samochód.
Widzę go.
Jest gdzieś o rany. Tam daleko, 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 ale stąd widać, jak, za, jak zaparkowaliśmy.
Bo jest specyficzne, charakterystyczne drzewo.
No, akurat pod drzewem zaparkowaliśmy. No dobra. Wracamy na dół. Na bezalkoholowe, żeby pragnienie ugasić, a później idziemy szukać restauracji. O, i śmigłowiec leci.
Bezalkoholowe.
Ostatni rzut oka na panoramę Brasov z tej perspektywy. A za sekundę, myślę, znajdziemy się już na dole.
The trees. Look at isn't that beautiful? Pamiętam, jak na studiach na zajęciach pronunciation mieliśmy.
Zdecydowanie warto wjechać kolejką na górę i zobaczyć sobie panoramę miasta. Także to polecamy. Kościół można sobie z zewnątrz obejrzeć, a na naszym filmie wewnątrz, żeby zaoszczędzić. No nie?
Tak, bo uważam, że do kościoła nie warto wchodzić według mnie.
No. A teraz...
E, no nie jestem jakąś e, koneserką kultury sakralnej.
Dobra, a teraz idziemy na piechotę do polecanej restauracji. Jak się nazywa? Cene Arui?
Tak.
Cene Arui. Zobaczymy.
Schodzimy na dół? Nie, tam nie możemy iść?
Schodzimy na dół.
Tamtędy?
Dobra, dotarliśmy do Sisurau Restaurant.
Gdzieś wyczytaliśmy, że tutaj dobre jedzenie dają. A to jest też samo centrum.
Będziemy gdzieś sobie usiąść, nie wiem, czy mamy czekać.
Menu po angielsku czy po rumuńsku?
Angielsko-rumuński.
Powiem szczerze, jak na czternastą w czwartek, to tutaj jest bardzo duży ruch.
Ciekawe czemu.
Ciekawe czemu, no właśnie to jest polecana restauracja przez wiele, wiele stron i osób, które tu odwiedziły, więc musieliśmy tutaj w ramach turystyki kulinarnej się pojawić. Dobrze, przyszło nasze jedzenie. Nawet nie wiem, co zamówiliśmy, bo ze zdjęcia zamówiliśmy po prostu, no nie? Więc nie powiemy wam, co zamówiliśmy, ale to są takie mini kofty, frytki, sałata
Mm, z mm, grilla, czuć grillem właśnie.
z grilla, no dokładnie. I oczywiście bezalkoholowe.
Oczywiście.
No oczywiście. Smacznego. Dobra, taka przyjemność sto sześćdziesiąt dwa leje. Ale się opiliśmy piwa. Jak jest czterdzieści jeden stopni, bo tyle mniej więcej jest, to się bardzo źle zwiedza miasta. Więc chyba uciekamy już na kemping wampirów i będziemy uciekać na te trasy widokowe. Tam jest wyżej i chłodniej. Wrażenia po takiej restauracyjce?
Dobre.
Dobre?
Smaczne.
No mi to się nie chce nic już dzisiaj robić. Jest czterdzieści...
Nic, kompletnie nic.
Oj dobra, to jest poza kamerą. czterdzieści jeden stopni.
Ale mam to nagrane.
Ale nie.
Dzisiaj się nic nie chce sobie robić.
Ale nie wiadomo, e, czy to będzie wpuszczone na YouTubie. czterdzieści jeden stopni. I nie chce się nic. Po wejściu na tą górę jedziemy na ten kemping chyba chillować. Bo tempo nagraliśmy sobie niezłe. Dużo kilometrów już zrobiliśmy samochodem. I czas odpocząć, poleniuchować, czyli nic nie robić. No nie?
Tak.
No, a później będziemy decydować, co dalej.
Gdzie nas, misiu, wieziesz?
Do hrabiego Drakuli na kemping. Zobaczymy. Wszyscy się nim zachwycają. Trzeba złapać klimat Transylwanii i, i klimat Drakuli. Tak jakby tutaj na kempingu. Vampire Camping. No i tak, trzeba już przez kable przejeżdżać.
A! Na raz się ciężko złapać. Ale to chyba tu. Tu? Stop receipt. Wylądowaliśmy na kempingu. Miejsce sześćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt sześć, sorry. I idę do bankomatu, bo trzeba niestety płacić gotówką. A nam się te trzysta lei, które wypłaciliśmy, już się powoli skończyły. A wolimy mieć gotówkę przy sobie. Więc przy okazji zobaczę, co tutaj na tym kempingu się dzieje. Jak to wygląda, ale fajne generalnie, parcele duże. Można spędzić fajnie czas, przynajmniej się wyspać spokojnie. No ciężko nie trafić, aczkolwiek droga wąziutka, a ja idę bankomatu szukać. Dobra, idziemy na rekonesans po tym kempingu wampirów. Zobaczyć, dlaczego on jest taki specyficzny. Bo czytaliśmy, że można tu poczuć klimat e, hrabiego Drakuli. O. Dobra, są fajne budynki. Nawet jest plac zabaw.
Co?
<laughs> Można nabrać wody, to z tego na pewno skorzystamy. Myślę, że to wszystko wieczorem świeci i robi klimat. A tu jest główna recepcja. A obok w lewo są łazienki. To są właściciele, którzy właśnie gdzieś jadą.
O.
Dusz, toalet.
Okej.
Okej. Nie no, wygląda fajnie. Są toalety. Są pralki. Jakby ktoś chciał sobie przeprać. Tu jest chyba druga pralka. Chociaż zamknięta, więc może popsuta. Nie wiem, gdzie tam można wejść po drabinie. Ale tu można pozmywać naczynia po jedzeniu. I spust chemicznej toalety też jest. Zobaczmy, kto tu był z naszych. Poszukiwacze przygód z Łombold z Dolny Śląsk. A innych osób. A, Grażyna z Łombold Team.
I was told it was urgent, come see me tonight. In the circle we're flirting and we danced for hours. She knew that she had me, but I didn't realize I'm sleeping with a vampire. Got lost in the city when we drove through the night. Stopped by in an alley and she kissed me wild. She